Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Vademecum Myśliwego. Dziś zawitałem do Czeladzi, gdzie jestem w salonie Kolby. A dlaczego? Dlatego, że to właśnie Kolba jest dystrybutorem mojej ulubionej marki odzieży, czyli marki Chevalier. Jest ze mną Ania. Cześć, Aniu.
Cześć Piotrze, witam wszystkich.
I to Ania spróbuje odpowiedzieć na moje pytanie. A pytań mam trochę odnośnie tego, co się w ogóle dzieje w marce Chevalier, jak się zmieniła ta marka, jak ewaluowała, jak zmieniła się ich odzież. Bo powiem Wam tylko tyle. Ja pamiętam jak dziś, jak kupiłem swoje pierwsze spodnie i powiem Wam, że mam je na sobie. To są spodnie, które mają 4 lata i pokażę Wam też komplet zimowy, który ma około 4 lat. Spróbujemy porównać odzież, która była 4 lata temu, z odzieżą, która jest dzisiaj. Ale zanim do tego przejdziemy, Aniu, powiedz mi, jak wygląda polski myśliwy? Czy polski myśliwy, który przychodzi do Was do salonu, ubiera się dobrze?
Wydaje mi się, że tak, ta tendencja cały czas wzrasta. Coraz więcej myśliwych i Dian chce po prostu wyglądać dobrze.
Mhm. Ja pamiętam czasy, Wy pewnie też pamiętacie czasy, jak na polowanie wychodziło się w przysłowiowych gumofilcach, dwie pary skarpet, do tego moro stare, nie policyjne, ale jeszcze milicyjne. I też było fajnie, jednak mógłbym powiedzieć, że od jakiegoś czasu ta moda w łowiectwie naprawdę się zmieniła, bo dziś wchodząc do waszego sklepu mógłbym powiedzieć, że tamta cała część to głównie odzież i tak się zastanawiam, czy rzeczywiście tak jest, że ktoś przychodzi i mówi nie, ta marka nie, ta marka taka, czy są fani odpowiedniej marki, czy po prostu przychodzi myśliwy i mówi dobra, to pani mi da coś takiego, co będzie ciepłe i będzie na mnie dobrze leżało, czy przychodzą i mówią, a ja poproszę taką markę albo taką markę?
Myślę, że tak naprawdę to zależy od wielu czynników. Jest grupa osób, ludzi, którzy mają swoje ulubione marki. Wiadomo, każdy z nas może mieć swoje ulubione marki czy producentów, ale niektórzy mogą patrzeć na przykład na jakieś ciekawe rozwiązania, gdzie dana marka ma jakieś nowe rozwiązanie, a inna marka jeszcze go nie posiada.
Mhm. Mhm. To tak jest. Ja mam swoją też ulubioną markę i powiem Wam tylko tyle. Wy dobrze wiecie, moje albo pomarańczowe, <laughs> albo brązowe szelki z tym napisem są dla mnie trochę takim znakiem rozpoznawczym i wiele osób mówi, a ten to już w ogóle tylko i wyłącznie w tych szwedzkich ciuchach chodzi. Tak, chodzę w nich, dlatego że są dobre. Dobra, chodźcie teraz ze mną, pokażę Wam mój komplet zimowy, który już niedługo, ja go zabrałem dzisiaj po to, żeby go porównać w tym filmie, ale jadę Jadę na zimowe polowanie w góry i tam jest zimno, więc dlatego go zabrałem i chcę Wam pokazać, jak on wygląda po 4 latach użytkowania, jakie były rozwiązania 4 lata temu. Pokażemy Wam, tak jak powiedziałem wcześniej, porównamy z innym kompletem zimowym i jakie są rozwiązania teraz. Więc zapraszamy Was tutaj do naszych fajnych, chciałem powiedzieć przestronnych, fajnych kolegów, którzy już są ubrani w naszą odzież, więc zapraszam.
Piotrze, myślę, że to, od czego warto zacząć, to jest taki temat, że Chevalier to przede wszystkim marka, która już dość długo jest na naszym rynku. Ma już wielu fanów, nie tylko w Polsce, ale także w innych krajach wśród myśliwych i można powiedzieć, że nie tylko, tak? Bo osoby, które lubią outdoor, wyprawy w lesie, biwakowanie, myślę, że też chętnie skorzystają z rozwiązań odzieżowych, które proponuje Chevalier. To, na co warto zwrócić uwagę, jeśli chodzi o markę Chevalier, to że kolekcje, które wypuszcza, są tak naprawdę ponadczasowe. One stają się takie vintage czasami, pojawiają się, te starsze kolekcje stają się nowymi, więc cały czas one są tak naprawdę w obiegu, no i dzięki temu wiele, wiele pokoleń i wiele osób może z nich skorzystać.
Dokładnie, wiesz co, ja powiem Ci tylko tyle. Ja najbardziej cieszę się, że w tym roku, słuchajcie, zobaczcie, powróciła ponownie kolekcja właśnie vintage. To są te spodnie, które im dłużej się nosi, wyglądają piękniej, bo one, to jest materiał, a tak naprawdę po 2, po 3 latach noszenia moje spodnie, nie mam ich tutaj, wyglądają, jakby były ze skóry, dlatego że to się tak fajnie, ten materiał tak się ściera, więc rzeczywiście prawdą jest to, o czym powiedziałaś, że ta marka odświeża swoje produkty, w sensie wraca do linii, które były kiedyś, ale ja powiem Ci tak szczerze, ja się nie znam na modzie, jestem daleki od jakichś tam modowych rzeczy, ale jeżeli chodzi o tą ponadczasowość, ja to widzę w tej marce. Parę lat temu na polowaniu koło Opola spotkałem myśliwego i mówię, o, ale fajny zestaw. Mówię, a co to za marka? Mówi, Chevalier. Jak nie znam. A to taki model, który był 15 lat temu. Mówię, na Boga, 15 lat. I z ciekawości zacząłem oglądać, dotykać i to wszystko było praktycznie jakby było ze sklepu. Oczywiście było widać na tym ślady noszenia i tak dalej, i tak dalej, ale nigdy bym nie powiedział, że to jest tak stary zestaw.
Taki zestaw można potraktować jako nie coś tylko na jeden sezon, tylko na wiele lat naprawdę, na wiele wyjść na łowisko, do lasu, więc to naprawdę można powiedzieć, że pewnego rodzaju nawet inwestycja.
Dokładnie. Moim marzeniem jest, żeby Chevalier wrócił do szerszej produkcji butów. Na dzień dzisiejszy to tak naprawdę tundry wysokie i tundry niskie, a ja pamiętam czasy, jak Jak były buty, to jeszcze powiem Wam tylko tyle. Jeszcze Maciek Stefaniak ma, były sztyblety robione przez Chevaliera, były specjalne takie buty skórzane, wysokie, prawie pod kolano, które były też wodoodporne a la kalosze, więc było tego obuwia trochę. Dobra, słuchajcie, powiem Wam tylko tyle. Nie będę gadał Wam o butach. Chcę Wam pokazać jedną ważną rzecz. To jest mój zestaw, mój prywatny zestaw, który ma około 4 lat. Zestaw, który jest zestawem typowo zimowym. Korzystam z niego tylko zimą. I tak naprawdę on nadal wygląda dobrze. Zestaw nowy zimowy. Różni się tak naprawdę kolorem, może trochę krojem. Aczkolwiek powiem Wam tylko tyle. Mój zestaw, dlaczego mi się bardziej podoba? Moje kieszenie są, tu jest taki magnesik. Na magnesik. W nowym zestawie są już napy. Moje kieszenie są powiększane, a tutaj już nie ma powiększanych kieszeni, więc tym już to są dla mnie takie rzeczy, na które ja zwracam uwagę, bo czasami wiecie, jak to jest na polowaniu, nie? Im więcej tych rzeczy upchniemy w kieszenie, tym lepiej. Dalej są górne zamki i to jest fajne w tych ciuchach, że możemy tu włożyć krótkofalówkę, rzeczy, które mają antenki i te zamki są od góry. I coś, co jest dla mnie najważniejsze podczas polowania, to są te dwie boczne tutaj kieszenie, gdzie mogę stanąć i schować ręce i jest mi wtedy fajnie ciepło. Dodatkowo są z tyłu te kieszenie, ale chciałem Wam powiedzieć, że to jest naprawdę zestaw nie do zdarcia, czyli mógłbym powiedzieć ponadczasowy, nie?
Dokładnie.
Ponadczasowy. Fajną rzeczą w nowych zestawach jest to, że jak przybliżysz na Mania to z tymi kolanami tam
Tak. W nowych zestawach fajnym rozwiązaniem jest to, że mamy tutaj takie rozwiązanie, dzięki któremu możemy zmieniać długość nogawki, więc możemy to dostosować tak naprawdę do warunków, w których aktualnie przebywamy.
nogawki. Mhm. Czyli nawet jeżeli te spodnie są dla nas trochę za długie, to możemy je sobie tam przykrócić i w sensie ściągnąć tą nogawkę i to jest rzeczywiście fajne. Powiem Wam tylko tyle.
Dokładnie.
Dla mnie ta odzież jest nie tylko ponadczasowa, ale też na różnego rodzaju wyjścia, nie tylko polowania, tak? Bo tak jak sami zauważyliśmy, to nasze łowiectwo się rozwija i ten przysłowiowy myśliwy wygląda coraz lepiej. W tych czasach, których były kiedyś, myśliwy w koszuli był tak, mógłbym powiedzieć, postrzegany no, dziwnie, a dziś Przepiękne, przepiękne koszule z fajnymi wzorami, które zakładamy i wyglądamy no i po myśliwsku, i też schludnie, czysto i ładnie, bo no kurczę, no kiedyś zakładało się koszulę jakąś tam w kratę i było okej, nie? A teraz?
Zgadza się. Chevalier to nie tylko odzież na zewnątrz, outdoorowa, myśliwska, ale także bardzo dużo jest produktów, które są przeznaczone, tak jak powiedziałeś, na różne wydarzenia, te bardziej eleganckie. Tak jak tutaj mamy przykład koszuli, mamy też kaszkiety, eleganckie rękawiczki, więc naprawdę jest bardzo szeroka oferta.
Mhm. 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 No tak, no widziałem, są wszelkiego rodzaju t-shirty, paski, rękawiczki, ale też plecaki. Ja pamiętam, ja mam swój plecak taki duży, gdzie mam możliwość przenoszenia bardziej broni.
Dokładnie.
Teraz są plecaki ze stołeczkami. Ale widziałem jedna rzecz, która mi się też ostatnio bardzo wpadła w oko, przeglądając szwedzką stronę. Wszelkiego rodzaju rzeczy, których wcześniej nie używaliśmy, w sensie, których Chevalier nie miał, bo nagle patrzę, a tam jest kosmetyczka, torba na laptopa, wszelkiego rodzaju produkty skórzane, czyli można powiedzieć, że ta marka trochę tak, mógłbym powiedzieć, idzie szeroko, idzie w tą taką naszą przysłowiową podróż, no bo skoro jestem myśliwym, to fajnie mieć fajne etui na laptopa, fajnie mieć jest fajną kosmetyczkę, nie tylko jakąś taką tam zwykłą, ale też sygnowaną tą moją ulubioną marką, plus wykonaną z bardzo dobrych materiałów.
Chevalier ewoluuje i to, co jest naprawdę super i mi mega się podoba, to dopasowuje się do nowoczesnych myśliwych, tak? Podąża za trendami, tak jak wspomniałeś o etui na laptopa czy na smartfona, to jest coś, co ma każdy człowiek już teraz, więc jest to też w ofercie i to jest super.
Mhm.
Może niektórym markom tego brakuje, bądź zamykają się tylko na tradycyjne produkty związane z tradycyjnym myślistwem, ale to jest naprawdę super, jeśli chodzi o Chevaliera.
Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku przybliżymy Wam trochę tą markę. Ja postaram się jeszcze przejść tutaj z naszą kamerą po sklepie, bo być może jeszcze coś w swojej garderobie zmienię. Na pewno, słuchajcie, powiem Wam tylko tyle. Wpadła mi w oko bardzo fajna kamizelka, która też komponuje się świetnie z tą koszulą, ale ja ją będę chciał wykorzystać trochę do innych koszul i na przykład do innego swetra. Przejrzę, bo też widziałem na stronie bardzo fajną ładownicę do paska skórzaną, która może mi się przydać na polowaniu, więc nie odchodźcie jeszcze od swoich telefonów lub komputerów, laptopów, telewizorów, innych rzeczy tam, gdzie nas oglądacie, bo jeszcze postaramy się Wam pokazać z bliska całkiem fajne rzeczy, które oni tu mają w tym sklepie. Jeżeli jesteście ciekawi, czegoś Wam nie pokażemy, to zajrzyjcie na stronę Kolby, bo tam mają, mógłbym powiedzieć, w 90% tego, co ta marka wyprodukowała. To co, Aniu, przejrzymy jeszcze te rzeczy, o których mówiłem. Ja spróbuję przymierzyć kamizelkę i poszukamy jeszcze jakichś dodatkowych rzeczy. I jedno, co mnie cieszy, nie? Szelki. Nie ma nic lepszego niż szelki, które po prostu uwielbiam. To dobra, to co? Idziemy szukać?
Idziemy szukać, znajdziemy coś fajnego dla Ciebie.
Coś nowego, słuchajcie, i no i to jest całkiem ciekawe. Powiem Wam tak, produkt wykonany ze skóry, sygnowany logotypem Chevaliera. Fajna kratka w środku. No, dobry pomysł na kosmetyczkę. Dodatki takie typowe jak dla mnie, jak dla myśliwego. Ładownica montowana do paska. Słuchajcie, ciach, spróbujemy zapiąć. Na polowanie. Idealne, już wiem, co będę chciał. No, widzę jakieś małe takie portfeliki typu na kartę kredytową czy coś. No ale też widzę, są duże rzeczy.
Taki oto portfel. To jest chyba na stronie ich opisane jako na dokumenty strzeleckie czy na dokumenty łowieckie. W Skandynawii ten dokument łowiecki jest duży, a u nas w Polsce bardziej by się zmieściło tutaj. A jeszcze jedna taka, słuchajcie, ciekawostka, o której nie powiedziałem. Wiecie, dlaczego to jest wszystko takie fajne? Dlatego, że jest projektowane przez ludzi, którzy znają się na łowiectwie, którzy są myśliwymi. Zasada w Chevalierze jest taka, podobnie jak w Kolbie, ale musisz polować, żeby tam pracować. W Kolbie też tak jest, że albo polujesz, albo interesujesz się outdoorem, albo innymi rzeczami. I to jest fajne, bo ci ludzie, którzy tu pracują i tam pracują, znają się na tym, co sprzedają, znają się na tym, co proponują swoim klientom. Dobra, ja idę mierzyć kamizelkę, bo muszę ją przymierzyć, bo rzeczywiście jest mega fajna, nie? No i sam jestem ciekawy, jak w niej będę wyglądał, a mam nadzieję, że wy też. No być może, powiem wam szczerze, ta kamizelka ma być pod targi w Poznaniu, ewentualnie w Krakowie. O kurde, powiem wam, zaczynam zapinać guziki. A nie wiem, czy ten rozmiar będzie dobry, bo to jest XL. Zawsze nosiłem troszkę większy, a dziś jeszcze mam, jak widzicie, swetr. I jak, Ania?
No powiem Ci, Piotrze, że wyglądasz nieziemsko. <laughs>
Matko Boska. Ania, jeszcze nie widziałem się w lustrze, ale mów prawda, nie ty tutaj takie, że wyglądam nieziemsko. Ale tak naprawdę, słuchajcie, to powiem wam tylko tyle. Już niedługo w nowym outficie zobaczycie mnie albo na targach w Poznaniu, albo w Krakowie, lub po prostu w kolejnych odcinkach Vademecum Myśliwego. Aniu, bardzo dziękuję za dzisiejszy dzień, dziękuję za dzisiejsze spotkanie. My pakujemy się i lecimy gdzieś w góry, więc pewnie jeszcze jakieś kilka fajnych takich przebitek w tym oto moim starym komplecie zimowym, niezniszczalnym z tego wypadu zobaczycie, więc daszbur, do zobaczenia. Dzięki, Ania.
Dzięki również, Piotrze.
Cześć, do zobaczenia.